Moja rodzina, z którą nie rozmawiałam od dziesięciu lat, skontaktowała się ze mną, ponieważ mój ojciec wkrótce umrze. Ale zrobili to, ponieważ chcą, abym poświęciła swój biznes, aby sfinansować życie mojej złotej siostry. Minęło dziesięć dni, odkąd moja rodzina się ze mną skontaktowała. Po dziesięciu latach bez rozmowy ze mną. Mam trzydzieści jeden lat. W wieku dwudziestu jeden lat, zaraz po ukończeniu studiów, zdecydowałam się zerwać więzy z moją rodziną i odsunąć się od nich. Powodem była różnica w traktowaniu mnie i mojej siostry. Mam siostrę bliźniaczkę, nazwijmy ją Rebecą, aby zachować prywatność. Jest starsza ode mnie o dwanaście minut, a moja rodzina zawsze traktowała ją znacznie lepiej niż mnie. Jest w zasadzie złotym dzieckiem rodziny i zawsze tak było. Nie wiem dlaczego, ale moja rodzina zawsze wolała ją, mimo że osiągnęłam więcej niż ona. Zawsze byłam najlepszą uczennicą, lepsza w sporcie, a nawet lepsza w rzeczach, w których ona się specjalizowała, jak sztuka. Cokolwiek by nie wymienić, byłam w tym lepsza od niej. Starałam się przewyższać ją jako dziecko, mając nadzieję, że może to sprawi, że moi rodzice będą mnie bardziej kochać. Jeśli już, to sprawiło, że kochali mnie mniej, ponieważ dla nich prawdopodobnie wyglądało to tak, jakbym robiła to celowo, aby umniejszać moją siostrę. Tak nie było. Szczerze mówiąc, chciałam tylko, żeby okazali mi taką samą miłość i troskę, jaką widziałam, że Rebeka dostaje, ale nigdy ja. Zawsze ją wspierali, zapisując ją na zajęcia, które chciała, kupując jej to, co chciała, a ona po prostu miała ich na swoje zawołanie. Całe życie mojej siostry było zupełnie inne niż moje. Za każdym razem, gdy o coś prosiłam, mówili, żebym nie zachowywała się jak rozpieszczone dziecko. Nawet jeśli chodziło o studia, powiedziała, że chce zrobić sobie rok przerwy, który ostatecznie okazał się trzema latami i nigdy nie poszła na studia, więc nawet nie ma dyplomu. Z kolei ja dostałam się do szanowanej szkoły biznesowej dzięki dobrym ocenom. Potrzebowałam pieniędzy od rodziców na opłacenie czesnego, ale powiedzieli, że będę musiała wziąć kredyt studencki i sama spłacić wszystko w przyszłości, ponieważ nie uważali, że powinni mnie sponsorować. Nawet po ukończeniu osiemnastu lat. To było naprawdę bolesne, ale potrzebowałam ich pomocy z pożyczką, więc nic nie powiedziałam w tamtym czasie. Pogodziłam się z faktem, że nigdy nie będą mnie kochać tak jak Rebece, więc po prostu zaakceptowałam swój los. Naprawdę nie utrzymywałam z nimi kontaktu, będąc na studiach, i wracałam do domu tylko na wakacje. Nawet wtedy niewiele z nimi rozmawiałam, ponieważ po szkole średniej praktycznie oddaliłam się emocjonalnie od rodziców, żeby nie ranić się za każdym razem, gdy z nimi przebywałam.
Kiedy kończyłam studia, zaprosiłam ich na ceremonię, ale nigdy nie otrzymałam od nich odpowiedzi. Próbowałam wszystkiego. Próbowałam do nich zadzwonić, wysłałam nowe e-maile, a nawet myślałam o odwiedzeniu ich osobiście, ale do tego czasu próbowałam już dzwonić i wysyłać wiadomości, a oni nie odpowiedzieli na żadną z tych prób, więc pomyślałam, że po prostu nie chcą przyjść. Dopiero po ceremonii dowiedziałam się od krewnych, że nie mogli przyjść, ponieważ moja ceremonia była tego samego dnia, co pierwszy dzień mojej siostry w szkole artystycznej. Oczywiście jej pierwszy dzień w wieku dwudziestu jeden lat był o wiele ważniejszy niż moja ceremonia ukończenia studiów, więc nie mogli jej zostawić samej tego dnia. To było szaleństwo, ponieważ nawet nie uczęszczała do szanowanej instytucji. Po prostu brała lekcje sztuki w pobliskim koledżu społecznym, który był dosłownie pół godziny od naszego domu. Wydaje mi się, że tego dnia zdałam sobie sprawę, że moje istnienie ich nie obchodziło i woleliby, żebym nigdy więcej się z nimi nie kontaktowała. Wiadomość była jasna i zawsze taka była, ale tamtego dnia zdecydowałam, że nie muszę udawać, że mam rodzinę tylko po to, aby poczuć się lepiej. W rzeczywistości nieposiadanie rodziny prawdopodobnie było lepsze niż posiadanie takiej. Więc przestałam rozmawiać z rodzicami, zablokowałam ich wszędzie i zakończyłam to wszystko. Zrobiłam to samo z moją siostrą, ponieważ ja i Rebeka nigdy nie miałyśmy dobrej relacji z powodu miłości i troski, jaką otrzymywała od naszych rodziców. Zawsze zakładała, że jest lepsza ode mnie, chociaż miałam wiele dowodów na to, że było inaczej. Byłam lepsza od niej we wszystkich aspektach i myślę, że ona to wiedziała. Dlatego była tak niepewna w mojej obecności i zawsze próbowała mnie poniżyć. Cóż, teraz żarty się odwróciły, bo jestem w znacznie lepszym miejscu w życiu niż ona. Zawsze była dość arogancka i zarozumiała we wszystkim, więc nigdy się nie dogadywałyśmy i nie żałuję, że ją zablokowałam i odcięłam od swojego życia. Potem naprawdę nie miałam żadnego wsparcia finansowego i musiałam martwić się o spłatę swojego kredytu studenckiego, więc przyjęłam pierwszą ofertę pracy, która się pojawiła. Od tamtego czasu pracuję, aby udowodnić sobie i wszystkim innym, że jestem wystarczająco dobra sama w sobie i nie potrzebuję rodziców, aby przetrwać. Początki były trudne, ale miałam wielu dobrych przyjaciół z uczelni i szkoły, którzy zawsze byli obok i mnie wspierali. Teraz jestem w naprawdę dobrej sytuacji finansowej i psychicznej. Przez ostatnie pięć lat pracowałam w firmie produkującej produkty wegańskie. Ostatnio zaczęłam rozważać założenie własnego biznesu. Mocno zainteresowałam się stylem życia wegańskiego i studiowałam go dogłębnie przez ostatnie lata. Chociaż sama nie jestem weganką, uważam, że to ogromny rynek do zbadania. Rozważałam rozpoczęcie czegoś swojego przez kilka miesięcy i rozmawiałam z kilkoma osobami, które są gotowe dołączyć do mnie w tej przygodzie.
Plan był taki, żeby zacząć pracować nad moim modelem biznesowym i zaplanować wszystko w nadchodzących miesiącach, a następnie zrezygnować z pracy, gdy już znajdę kilku inwestorów i rozpocząć własny biznes. Ale potem, w zeszłym tygodniu, otrzymałam wiadomość od mojej rodziny, że mój ojciec był na łożu śmierci i musiałam go zobaczyć. Minęło dziesięć lat, odkąd rozmawiałam z kimkolwiek z mojej rodziny i byłam bardzo zaskoczona, że skontaktowali się ze mną. Kiedy dowiedziałam się, że mój ojciec walczył z rakiem przez ostatnie trzy lata, nie wahałam się, aby porzucić wszystko i wrócić do domu. Niestety było już za późno. Był w naprawdę ciężkim stanie i nie było odwrotu. Prawdopodobnie w ostatnim wysiłku, aby naprawić ze mną relacje, a może tylko po to, żeby porozmawiać o mojej siostrze, zaprosili mnie, abym go jeszcze raz odwiedziła. Kiedy go zobaczyłam, prawie się załamałam w szpitalu, ponieważ nigdy wcześniej nie widziałam go w takim stanie. Moja mama mnie przytuliła i to było naprawdę bolesne, szczerze mówiąc. Przez chwilę zapomniałam o całej przeszłości i martwiłam się tylko o mojego ojca i o to, czy z tego wyjdzie. Rebeka też tam była, ale nie rozmawiałam z nią, bo nie zrobiła żadnego wysiłku, żeby porozmawiać ze mną. Po prostu zrobiła grymas i siedziała w kącie przez cały czas, kiedy tam byłam. Moja mama rozmawiała ze mną i opowiedziała mi o ojcu, ale Rebeka była jedyną osobą, która udawała, że mnie tam nie ma, co było dla mnie naprawdę irytujące, więc z nią nie rozmawiałam. Tak czy inaczej, naprawdę jej nie lubię i nie jestem zainteresowana tym, co robi. Myślałam, że to całkowicie normalne, że się do siebie nie odzywamy i nikomu w rodzinie nie przeszkadzało nasze zachowanie, ponieważ wiedzieli, jakiego rodzaju relacje miałam z tymi ludźmi. To było zaledwie tydzień temu, a dwa dni później mój ojciec zmarł. Wszyscy wiedzieli, że nie przeżyje długo, więc moja mama i siostra już zorganizowały pogrzeb. Nie zajęło dużo czasu, aby wszystko załatwić, więc mogłam wrócić do domu. Niestety, zmusili mnie jednak do zaakceptowania czegoś, czego naprawdę nie chciałam robić. Przed śmiercią mojego ojca, drugiego dnia mojej wizyty, Rebeka wróciła do domu, bo była bardzo zmęczona. W pewnym momencie w pokoju szpitalnym byliśmy tylko ja i moi rodzice. Zaczęli rozmawiać ze mną o mojej pracy. Myślałam, że to niewinna rozmowa i nie przywiązywałam do niej dużej wagi, bo mój ojciec dosłownie był na łożu śmierci. Nie myślałam, że mogą mieć jakiś podstępny plan, więc powiedziałam im, że przez ostatnie dwa lata pracowałam w bardzo dobrze prosperującej firmie i że dobrze mi się wiedzie. Pogratulowali mi, ale potem zaczęli mówić, jak źle powodzi się Rebece.
Powiedzieli, że porzuciła college po kilku miesiącach i nigdy nie próbowała ponownie. Nie miała dyplomu, a jej oceny w szkole były słabe, więc nie mogła nawet wytłumaczyć luki w C V i nawet tego nie próbowała. Nic nie robiła do dwudziestego piątego roku życia, a potem rodzice zaczęli naciskać, by znalazła pracę. W końcu to zrobiła, ale nigdy nie mogła utrzymać się dłużej niż trzy lub cztery miesiące. Wracała do domu i mówiła rodzicom, że odchodzi, bo praca była zbyt ciężka, a płaca za niska. To nie miało sensu, bo dostawała adekwatną płacę dla kogoś bez dyplomu. Pracowała na niskopłatnych stanowiskach i nie chciała wysilić się, aby awansować. Nic z tego nie miało sensu, a moi rodzice starali się jej tłumaczyć, że jej argumenty nie miały podstaw w rzeczywistości. Często się kłócili, próbując uczynić ją bardziej samodzielną, ale Rebeka wydawała się nie przejmować swoją przyszłością i brała wszystko bardzo lekko. Zawsze ignorowała rodziców, kiedy próbowali z nią o tym rozmawiać. Ostatnio rzuciła swoją ostatnią pracę sześć miesięcy temu i od tego czasu siedziała w domu, nie robiąc nic. Powiedzieli mi, że są naprawdę zaniepokojeni i chcą, abym ja zajęła się nią, bo po odejściu mojego ojca moja mama jest już zbyt stara i musi myśleć o swojej emeryturze, która jest już za rok. Nie może pracować, żeby utrzymywać córkę, która powinna być w stanie utrzymać się sama. Szczerze mówiąc, nie wiedziałam, jak zareagować na to, co mówili, bo mój ojciec cierpiał, a ja nie chciałam łamać mu serca po tak długim czasie. Nie mieliśmy żadnego kontaktu przez ostatnie dziesięć lat, a ja w tamtym momencie miałam mieszane uczucia. Próbowałam powiedzieć rodzicom, że planuję założyć własny biznes i to naprawdę nie jest odpowiedni moment, aby przejąć tę odpowiedzialność. Powiedziałam, że Rebeka będzie obciążeniem i nie będzie miała żadnego zamiaru zarabiać na siebie. Była całkowicie zadowolona z życia z pieniędzy innych ludzi i właśnie to robiła dotąd. Jedyną różnicą było to, że wcześniej to moi rodzice się nią opiekowali, zwłaszcza ojciec, bo zarabiał więcej niż mama. Teraz ojciec chciał przekazać mi odpowiedzialność i mówił, że muszę zająć się moją siostrą. Rozumiałam, dlaczego chciał, abym przejęła tę rolę, ale próbowałam im powiedzieć, że to nie będzie możliwe w tamtym momencie, bo zamierzałam rzucić pracę i zacząć coś własnego, więc wszystkie moje oszczędności miały na to pójść. Ale mój ojciec powiedział, że wydali już dużo pieniędzy na jego opiekę medyczną i koszty leczenia, a mimo to chciał, żeby moja mama była zabezpieczona, bo to było jego priorytetem. Wiedział, że będę tam, aby zająć się Rebecą, dlatego liczył na mnie. W pewien sposób zmusił i zmanipulował mnie, żebym zgodziła się zająć przyszłością Rebeki.
Zmusili mnie, żebym obiecała, że odłożę na bok moje plany biznesowe, dopóki Rebeka nie będzie chociaż trochę stabilna finansowo. I obiecałam, że będę ją wspierać do tego czasu. Nie miałam nawet pojęcia, ile to zajmie, ale mimo to zgodziłam się, bo nie czułam się komfortowo, mówiąc nie człowiekowi, który był na łożu śmierci, bez względu na to, co mi zrobił w przeszłości. Po prostu nie czułam się dobrze z odmową. Myślę, że to było naprawdę głupie z mojej strony, ale nie sądzę, aby ktoś inny w mojej sytuacji zareagował inaczej. A jeśli ktoś potrafiłby przeciwstawić się swoim rodzicom w tej sytuacji, to musi być bardzo silną osobą, ale ja taka nie jestem, więc zgodziłam się. Nie byłam z tego powodu szczęśliwa, ale musiałam to zrobić, bo najwyraźniej mój ojciec miał umrzeć niedługo i nie mogłam odmówić jego ostatniej woli. Powiedzieli mi również dokładnie, o co chodziło, ponieważ Rebeka była w związku z chłopakiem ze szkoły o imieniu Jared i planowała odwiedzić go, ponieważ pracował w innym mieście, ale w tym samym stanie. Naprawdę nie mogłam zrozumieć, dlaczego nie mogli odwiedzać się częściej, bo jeśli nie Rebeka, to przynajmniej Jared miał pracę i mógł przyjechać odwiedzić ją. Ale prowadzili związek na odległość. Okazuje się, że znam tego faceta, z którym się umawiała i wiem, jaką jest osobą, więc od razu wiedziałam, że to źle, że była z nim związana. Tamtego wieczoru rodzice powiedzieli mi, że Rebeka rozmawiała z tym chłopakiem przez ostatnie dwa lata, głównie przez internet, ale wrócił tutaj, żeby odwiedzić ją przez kilka tygodni podczas wakacji i to był jedyny czas, kiedy byli razem. Ten facet, powiedzmy, że nie ma najsolidniejszych wartości, jeśli chodzi o kobiety. W szkole był znany z tego, że flirtował ze wszystkimi dziewczynami, z którymi mógł rozmawiać, a kilka jego dziewczyn w liceum przyłapało go na zdradzie. Nie śledziłam jego losów po ukończeniu szkoły, ale dowiedziałam się od wspólnych znajomych z liceum, że był już raz rozwiedziony, również z powodu zdrady. Nie wiem, co z nim było nie tak, ale wiedziałam, że nie jest osobą, której sama bym zaufała. Próbowałam też wyjaśnić to moim rodzicom, ale powiedzieli, że Rebeka naprawdę go lubiła, a oni widzieli ich razem podczas jego wizyt w domu i wierzyli, że są dla siebie stworzeni, bo wyglądali na idealnie zakochanych. Już wtedy miałam złe przeczucie, ponieważ utrzymywali związek na odległość, co tylko otwierało wszystkie możliwości dla niego, by ją zdradzić, nie martwiąc się o to, że zostanie przyłapany, ponieważ mieszkał w innym mieście.
Rebeka nie miała o tym pojęcia. Moi rodzice powiedzieli, że chcą, abym zapłaciła za jej bilety lotnicze, by mogła go odwiedzić w najbliższych tygodniach, bo wiedzieli, że będzie czuła się bardzo przygnębiona po śmierci naszego ojca. Ponieważ moja mama będzie zbyt zajęta sprawami prawnymi po jego śmierci, a ja muszę wrócić do pracy, Rebeka potrzebuje kogoś u boku, a oni chcieli, aby to był jej chłopak. Zrobiłam, co mogłam, żeby powiedzieć im, kim on jest i ostrzegłam ich o konsekwencjach tego wszystkiego. Ale byli przekonani, że Rebeka i Jared w przyszłości się pobiorą i ciągle mówili mi, że to ja będę musiała zajmować się tymi sprawami po odejściu ojca. Musiałam też zapłacić za ich ślub w przyszłości. Byli bardzo przekonani, że Jared jest idealnym partnerem dla Rebeki i naprawdę nie udało mi się ich przekonać, że jest inaczej, więc w końcu się zgodziłam, bo przekonywanie ich wydawało się bezużyteczne. Po śmierci ojca podeszłam do Rebeki na pogrzebie i powiedziałam jej, że wiem o Jarecie. Próbowałam ją ostrzec przed konsekwencjami. Znałam Jareta i jego zachowanie jako kasanowy od dłuższego czasu i nie uważałam, że dobrze byłoby, gdyby była z nim związana. Ale podobnie jak moi rodzice, ona również zignorowała moje ostrzeżenia i powiedziała mi, że on się zmienił i ona to wie. Powiedziała mi, że są zakochani i wiedziała, że on nigdy jej nie zdradzi ani nie zrobi niczego, by ją skrzywdzić. Więc nie przejęła się za bardzo moimi ostrzeżeniami. Podziękowała mi za to, że się o nią troszczę, ale powiedziała, że doceniłaby tylko pomoc finansową i że nie muszę tak naprawdę być dla niej jak ojciec, ani próbować nawiązać z nią jakiejkolwiek emocjonalnej więzi. Nie było to konieczne. To było trochę niemiłe i bolesne, więc po tej rozmowie zdecydowałam, że zrobię dokładnie to, co ona powiedziała. Mój ojciec tylko kazał mi dbać o nią finansowo. Nie mówił nic o emocjonalnym aspekcie, więc miała w pewnym sensie rację, a ja zdecydowałam, że będę trzymała się emocjonalnie z dala od swojej rodziny, bo miałam lepsze rzeczy do zrobienia i chciałam się skupić na pracy. Po pogrzebie wróciłam tutaj i minął tydzień od tamtej pory. Dwa dni po pogrzebie moja mama poprosiła mnie o zarezerwowanie biletów lotniczych dla Rebeki, żeby mogła zobaczyć się z Jaretem. Zrobiłam to, co mnie poprosiła. Była to mała cena za pokazanie jej prawdziwej rzeczywistości. Po tym nie fatygowałam się sprawdzać, jak sobie radzą, bo skupiłam się na pracy. Jednak wczoraj miałam niespodziewaną wizytę. Przyszła Rebeka, która przyjechała autobusem z miasta, w którym mieszka Jared, do mojego miasta, bo była zbyt zawstydzona, by zadzwonić, ale też nie chciała wracać do domu. Stać ją było na bilety autobusowe, więc w taki sposób tu tutaj dotarła po podróży trwającej dziesięć godzin.
Kiedy przyszła, była wyczerpana i zapłakana. Kiedy otworzyłam drzwi, byłam naprawdę zdezorientowana tym, co się dzieje. W chwili, gdy je otworzyłam, zaczęła płakać i powiedziała, że miałam rację we wszystkim. Opowiedziała mi, że planowała zrobić Jaretowi niespodziankę, więc kiedy dotarła do jego domu, czekała ją dość nieoczekiwana niespodzianka. Spędzał czas z inną dziewczyną w swoim domu, gdy ona przyjechała. Kiedy to zobaczyła, od razu skonfrontowała go i zapytała, kim jest ta dziewczyna. Powiedział jej, żeby zajęła się własnymi sprawami, a następnie powiedział, że nie są w ekskluzywnym związku i że jest wolny robić to, co chce, gdy ona nie jest z nim w domu. To oczywiście rozwścieczyło ją, bo w jej głowie byli razem od dwóch lat i ona była całkowicie oddana jemu, myśląc o małżeństwie. Było to dla niej bardzo bolesne i skończyło się na ogromnej kłótni na korytarzu jego domu. W chwili złości podniosła swoją torbę podróżną i uderzyła go nią, bo była tak zła. Niestety, jedno z metalowych zapięć torby uderzyło go w brew i zaczęło mocno krwawić. Przestraszyła się i uciekła. Dotarła na dworzec autobusowy i wsiadła do pierwszego autobusu, jaki mogła znaleźć, który zabrał ją do mnie. Teraz chce mojej pomocy. Powiedziała, że jest gotowa nauczyć się być samodzielna i naprawić swoje życie i że potrzebuje, abym to ja zrobiła to za nią, ponieważ jestem niezależna już od prawie dziesięciu lat. Uważa, że nie ma lepszej osoby niż ja, która mogłaby nauczyć ją szczegółów mojej pracy i dać jej zatrudnienie. Powiedziała mi, że wie, że jestem na etapie zakładania własnego biznesu i miała nadzieję, że mogę dać jej szansę pracy tam, nie jako pracownik, ale jako partner. To było dla mnie za dużo do przetworzenia i zanim mogłam się zgodzić na cokolwiek, zapytałam ją, czy wie, czy Jared zdecydował się złożyć na nią skargę, czy nie, bo jeśli tak, nie chciałam mieć z nią nic wspólnego. To, co zrobiła, było złe, niezależnie od tego, co Jared robił. Nie miała prawa być wobec niego agresywna i mogło to być podstawą do postawienia jej zarzutów. Nawet jeśli udało jej się uciec z miejsca zdarzenia, mógł ją łatwo znaleźć i mogła zostać aresztowana za to. W takim przypadku nie chciałam mieć z nią nic wspólnego, ponieważ nie zamierzałam sprzątać jej bałaganu. Kiedy ją o to zapytałam, wtedy wyszła na jaw prawda. Powiedziała mi, że tak naprawdę nie udało jej się uciec. Jared złożył na nią skargę, a ona musiała zapłacić ogromną grzywnę jako rekompensatę za to, co zrobiła. To dlatego była tutaj. Powiedziałam jej, że w żaden sposób nie zamierzam jej pomagać i powiedziałam, żeby wróciła do domu, bo nie chciałam angażować się w to wszystko. Bardzo się zdenerwowała, kiedy to powiedziałam i przypomniała mi obietnicę, którą złożyłam ojcu przed jego śmiercią.
Powiedziałam jej, że ta obietnica już się nie liczy, bo dla mnie było jasne, że ona jest nieodpowiedzialna i nigdy nie postąpi właściwie, więc nie będę sprzątać jej bałaganu. Chciałam tylko założyć własny biznes i nie chciałam, aby była moją wspólniczką, bo byłaby tylko ciężarem. Powiedziałam jej, że mogę zrobić dla niej tylko tyle, że zarezerwuję jej bilety lotnicze, aby mogła wrócić do domu, ale poza tym jest na własną rękę. Zamierzałam znowu zerwać kontakt z rodziną, bo to wszystko było dla mnie za dużo. Minął zaledwie tydzień, a ona już narobiła kolosalnego bałaganu. Nic z tego by się nie wydarzyło, gdyby posłuchała mojej przestrogi i trzymała się z daleka od tego faceta, ale zdecydowała się tego nie robić, mimo że ją ostrzegałam. Byłam naprawdę zirytowana całą sytuacją i powiedziałam jej, że zarezerwuję jej bilety, aby mogła udać się na lotnisko i czekać tam, zamiast tracić mój czas, bo miałam mnóstwo pracy do nadrobienia. Nie mogła się ze mną kłócić, bo już rezerwowałam bilety, więc pojechała na lotnisko taksówką kilka minut później. Myślałam, że to będzie koniec, ale oczywiście teraz moja mama jest wściekła na mnie za to, co zrobiłam. Uważa, że powinnam była być bardziej wyrozumiała dla mojej siostry i przyjąć ją jako wspólniczkę w moim biznesie, bo chciała uporządkować swoje życie. Według niej to była moja szansa, żeby być pomocną, a ja ją odrzuciłam, bo byłam zbyt samolubna, aby to zrobić. Przynajmniej tak uważa moja mama. Ja nie sądzę, żebym była samolubna. Wręcz przeciwnie, uważam, że byłam dość pomocna, rezerwując jej bilety lotnicze, żeby mogła wrócić do domu. Teraz oczywiście musi znaleźć sposób, żeby zapłacić grzywnę Jaretowi, ale to już nie mój problem, bo to ona zdecydowała się go uderzyć i go odwiedzić, mimo moich ostrzeżeń. Moja mama jest naprawdę na mnie zła i ciągle do mnie dzwoni i wysyła wiadomości, przypominając mi o obietnicy, którą złożyłam ojcu i mówiąc, że nie dotrzymuję jej w taki sposób, jak ona by tego oczekiwała. Aktualizacja jeden. Cześć, minęły trzy dni, odkąd moja siostra mnie odwiedziła, a ja jej odmówiłam. Moja mama próbowała skontaktować się ze mną od tamtej pory, ale zdecydowałam się ją zablokować, bo naprawdę działała mi na nerwy. Nikomu nie jestem nic winna, żeby im pomagać. Tak, złożyłam obietnicę ojcu, ale szczerze mówiąc zostałam zmanipulowana i zmuszona do złożenia tej obietnicy. To nie było coś, co naprawdę chciałam zrobić. Myślę, że wystarczająco jasno dałam do zrozumienia i nawet większość komentarzy stwierdziła, że było to naprawdę manipulacyjne. Że moi rodzice skontaktowali się ze mną tylko wtedy, gdy mój ojciec był na łożu śmierci. Nawet wtedy było dość oczywiste, że chcieli, żebym ich odwiedziła, żeby mieć pewność, że pomogę Rebece, nawet po jego śmierci. Wciąż zmanipulował mnie, by zrobić coś dla złotego dziecka rodziny.
To naprawdę niewiarygodne. Zawsze zależało im na niej, nigdy na mnie. Niezależnie od tego, jakie mieliśmy relacje, wciąż był moim ojcem i bolało mnie, widząc jego śmierć. Ale teraz już nie wiem, co o tym myśleć. Naprawdę nie tęsknię za nim, bo nigdy nie miałam dobrej relacji z żadnym z nich i przez ostatnie dziesięć lat nie miałam z nimi kontaktu. Czuję pewne rozczarowanie i złudzenie, że to mój błąd, że wierzyłam, iż coś może się między nami zmienić lub że mojej rodzinie może zależeć na czymś innym niż na mojej siostrze. Domyślam się, że nie, to nigdy się nie wydarzy. Tak czy inaczej, mogę skupić się na wielu innych rzeczach, które nie mają nic wspólnego z moją siostrą. I to właśnie zamierzam zrobić. Teraz będę koncentrować się na założeniu własnego biznesu. Cokolwiek się stanie, nikt mnie już nie powstrzyma. Raz straciłam koncentrację i nie było to dla mnie dobre. Nie pozwolę, żeby to się powtórzyło. Aktualizacja dwa. Cześć! Dzisiaj Rebeka skontaktowała się ze mną. Przypuszczam, że zapomniałam ją zablokować. Wysłała mi wiadomość, mówiąc, że udało jej się zapłacić grzywnę i że już nie potrzebuje mojej pomocy. Powiedziała również, że moja mama jest naprawdę rozczarowana i że nigdy więcej nie chce mnie widzieć. Wydaje mi się, że to dla mnie w porządku. Ja również nie chciałam ich więcej widzieć. Chcieli mnie tylko dla mojego pieniędzy, a nie z powodu tego, kim jestem jako osoba, i nigdy nie zmienią swojego podejścia do mnie. Po przeczytaniu tej wiadomości nawet nie fatygowałam się, żeby jej odpowiedzieć, po prostu ją zablokowałam. Skończyłam z tym. Aktualizacja trzy. Cześć wszystkim. Minęło kilka miesięcy i chciałam podzielić się krótką aktualizacją na temat postępów w moim projekcie biznesowym. Model biznesowy jest prawie gotowy, a od wszystkich inwestorów, z którymi się skontaktowałam, otrzymałam wiele pozytywnych opinii. Planuję złożyć wypowiedzenie w pracy w ciągu kilku dni. Poczuję się gotowa na rozpoczęcie tego nowego rozdziału. Wciąż utrzymuję brak kontaktu z rodziną. I szczerze mówiąc, nigdy nie było mi lepiej. Ponowne zerwanie więzi z nimi było najlepszą decyzją, jaką mogłam podjąć. Ten biznes staje się teraz moim głównym celem i moją nową rodziną. Aktualizacja cztery. Po nieco ponad roku od ostatniego wpisu mam coś nowego do powiedzenia. Przedwczoraj zadzwoniła do mnie matka mojej mamy. Odebrałam, bo oczywiście nie mam problemu z nią, jest częścią rodziny, z którą od czasu do czasu rozmawiam. Powiedziała mi, że moja mama miała wypadek w domu, poślizgnęła się na schodach i mocno się uderzyła. Na szczęście nie spadła z wysoka, dotarła prawie na parter, ale mimo to złamała nadgarstek, próbując złapać się na poręczy i uderzyła się w biodro. Powiedziała, że moja mama pytała o mnie i czy mogłabym ją odwiedzić, ponieważ moja siostra przeprowadziła się do innego miasta z nowym chłopakiem i nie może przyjechać z powodu pracy i swojego zajętego życia.
Moja mama miała nadzieję, że będę z nią w szpitalu, aby pomóc z rachunkami i sprawami domowymi. Moja ciotka też nie mogła przyjechać, bo mieszka w innym stanie i nie miała wystarczających środków na bilet lotniczy, aby być z moją mamą. Powiedziałam mojej ciotce, że nie będę mogła przyjechać. Po pierwsze, bo zawsze była złą matką dla mnie i dzwoniła tylko wtedy, gdy była jakaś nagła potrzeba, a ja musiałam posprzątać bałagan mojej siostry. W tym przypadku nie chcę być tam dla swojej matki, która zawsze była dla niej. Po drugie, pracuję nad swoim nowym biznesem, który jest świeżym projektem i wymaga mojej pełnej uwagi. Podziękowałam ciotce za telefon, ale powiedziałam jej też, że nie ma potrzeby dzwonić do mnie więcej w tej sprawie, bo nie interesuje mnie ta część mojej rodziny. Powiedziałam, że może, ale nie musi przekazywać tego mojej mamie. Na koniec dodałam, że może się ze mną kontaktować, jeśli chce porozmawiać o czymkolwiek innym. Pożegnałyśmy się i odłożyłam słuchawkę. Próbowała przekonać mnie do zmiany decyzji, ale widząc, że jestem zdecydowana, zrozumiała. Od tamtej pory nie usłyszałam więcej, więc nie wiem, czy moja mama wróciła do zdrowia, ani co naprawdę się wydarzyło. Nie interesuję się tym i nie zamierzam pytać. To tyle na razie.